Okej, czas znowu na partyjkę szachów. Więc, o, on jest w miarę niezły, więc zagramy bezpiecznie obroną sycylijską. A nie jestem do końca pewny tego ruchu. Hmm. Okej. W sumie mogę wyjść skoczkiem tutaj. Ten, to pchnięcie nie działa, ponieważ jak wskoczę skoczkiem na G cztery, będę atakował to pole dwoma skoczkami i nie ma w jaki sposób go łatwo obronić. To znaczy, no jest tylko hetman tutaj. Pion będzie od razu zbity. Um, no ale jeżeli hetman pójdzie go bronić, no to ja wtedy jeszcze mogę swojego hetmana dołożyć i go ostatecznie zdjąć z tego pola, więc to pchnięcie nie jest zagrożeniem. Natomiast to jest ciekawe, ponieważ on chce ewidentnie wyeliminować, znaczy być może chce wyeliminować tego piona, co jeżeli by mu się udało, um, umożliwiłoby pchnięcie właśnie tego piona. A więc co teraz powinienem zrobić? Wydaje mi się, że powinienem uprzedzić ten atak poprzez na przykład takie pchnięcie. Ok. Wszystko jest ok. Teraz tylko zrobię roszadę. Na razie same standardowe ruchy, więc nie ma co za bardzo mówić. Ja zrobiłem sobie tutaj um, pole ucieczki dla mojego króla, jednocześnie nie chciałem, żeby jego goniec ruszył się tutaj, więc zablokowałem mu tą możliwość e, ustawienia wieży na pustym, na pustej linii. Okej.
Nie mam na razie pomysłu, więc wyeliminujemy też to pole ze wskoczenia. Dzięki temu będzie mi łatwiej ruszyć się na przykład gońcem tutaj, nie narażając się na atak przez skoczka z tego pola. Tak samo mogę teraz ruszyć się gońcem tutaj, skoro już to pole jest zablokowane i nie może um, ruszyć się gońcem tutaj celem zabrania tego skoczka i, i zlikwidowania obrońcy tego piona, który mógłby być zbity, ponieważ ten goniec tutaj by blokował mojego hetmana, bla bla bla. <laughs> Takie tam różne. Dobra, ruszył się. Um, hmm. To może być niezły ruch. <clears throat> To jest bardzo ważny pion białego. Może uda mi się go zaatakować. Hmm. <clears throat> Rozważam też wskoczenie gońcem tutaj. To by zakładało atak na stronę hetmana przy pomocy obu gońców skierowanych w tą stronę. Plus do tego jest tutaj skoczek w każdym momencie gotowy do wskoczenia z różnymi możliwościami. Hmm. E, chyba chcę przygotować się na to pchnięcie. Znaczy po tym pchnięciu chcę chyba wskoczyć na to pole. Tak interpretuję ten ruch. Tyle tylko, że nie jestem pewien, co zrobi, <laughs> jeżeli nie pchnę tego piona, ponieważ to jest bardzo... To jest może akceptowalna pozycja tymczasowa, ale nie stała, <laughs> jeżeli miałby tam na stałe utknąć. Hmm.
W sumie mógłbym to wykorzystać i wbrew temu, co on przewiduje, na przykład nie pchać piona tutaj, tylko tego. W ten sposób ten skoczek będzie um, miał dosyć ciasno, nie będzie mógł tutaj wrócić, będzie mógł się ruszyć tutaj do przodu. Um, ale to nie jest chyba aż tak bardzo dobra pozycja. Hmm, dobra, zastanówmy się jeszcze, co się stanie, jeżeli pchnę tego piona do przodu. To pole przestanie być przez niego pilnowane, a skoro to pole stanie się wolną dziurą, to pytanie, czy biały może na nim zainstalować którąś ze swoich figur. <clears throat> Może wskoczyć tutaj skoczkiem. Dlatego zanim to zrobię, to może dobrze byłoby zainstalować tutaj gońca, żeby mógł zbić skoczka z tego pola, spowodować um, podwojenie pionów białego i osłabienie pozycji króla, żeby na darmo, znaczy żeby nie uniemożliwić mu gładkie przeskoczenie na to pole. <clears throat> Okej, czyli on się domyślił, że to może być niezły ruch i postanowił pchnąć tego piona. Okej. Okay. Tyle tylko, że teraz ten ruch jest o wiele łatwiejszy dla mnie. Tak więc trochę zyskałem na tym. Jest to trochę łatwiejszy, ponieważ ten pion jest ciągle broniony przez dwa piony. Więc jest to silniejsza blokada tego gońca niż była wcześniej. Więc ten goniec jest na razie wyeliminowany, przynajmniej tak wygląda. Nawet jeżeli on się ruszy pionem tutaj, zbije mi to, to będę mógł natychmiast to odbić i ta struktura pionów będzie niezachwiana, więc ten goniec jest praktycznie martwy. Będzie musiał się przeinstalować jakoś tutaj, ruszyć się pionem tutaj i działać z tego pola, tylko że zanim to zrobi, będzie musiał ruszyć się wieżą, żeby nie odciąć jej. <clears throat> A to jest ciekawe, że tego nie zrobił. Zablokował sobie tą możliwość, czyli ani ta wieża, ani ten goniec nigdzie się nie ruszą w najbliższym czasie. Ha.
Hmm. To pole jest <laughs> dziurawe. Mógłbym teoretycznie wskoczyć skoczkiem tutaj. I czy mieliby jakikolwiek sposób na to, żeby mnie stąd wygonić? Musieliby się ruszyć z, e, swoim skoczkiem tu. E, to mi daje możliwość zbicia jego gońca. Ale czy to byłby dla mnie dobry ruch? Nie jestem pewien, bo ten goniec nie robi tak... E, nie jest takim dobry, nie jest taką dobrą figurą. Za chwilę będzie musiał się ruszyć pionem tutaj być może. Chociaż właśnie, jeżeli się ruszę tutaj, on się ruszy tutaj, to jest taki plus tego będzie, że nie będzie mógł pchnąć tego piona i to jeszcze bardziej zablokuje tego gońca. Wpłynie na, te, na mobilność tego gońca. Hmm. Przecież to może być i tak niezły ruch, ponieważ po ruszeniu się skoczkiem tutaj, to nawet ta wymiana skoczków byłaby dla mnie korzystna. Jeżeli odbiję skoczka gońcem, to ten pion będzie zablokowany, nie będzie mógł iść do przodu. Ten goniec będzie już na stałe tutaj utknie. No przynajmniej na kilka ruchów. Jeżeli odbiję pionem, tak samo. Jeszcze bardziej będzie zablokowany, ponieważ ta struktura pionów nie będzie mogła wpłynąć na moją strukturę pionów. Goniec będzie całkowicie razem z resztą z wieżą przez jakiś czas. Um, chociaż nie, wieża to pół biedy, ale goniec nie będzie mógł się stąd wydostać zupełnie. Hmm. Czy chcę się pozbywać tego skoczka? No zobaczymy. Zwolniło się to pole, które teoretycznie mógłbym wykorzystać do wskoczenia hetmanem. Zresztą nie jest jakieś wielkie zagrożenie, ponieważ nie przewiduję, żeby on się tym skoczkiem gdziekolwiek ruszał. Chociaż nie, to jest zagrożenie, ponieważ jak mój hetman będzie umieszczony w tym miejscu, to mogę zaatakować tego piona. Um, to znaczy nie, jeszcze nie teraz, ale pion ten nie będzie mógł być... O, to jest...
Ciekawe. Ha. Nie jestem pewien, czy to jest dobry ruch. Znaczy wygląda groźnie, jasne. Ale... Hmm, myślę, że jest troszeczkę zbyt ryzykowny. Mam tutaj dużo możliwości obrony. Mogę iść swoim hetmanem tutaj i po prostu zacząć się wymieniać na figury. Mogę ruszyć się wieżą tutaj. Chociaż nie wiem, czy to jest takie dobre. Um, on wtedy by się pewnie cofnął. Nie, chyba zagramy to bezpiecznie. Czyli zaproponuję wymianę hetmanów, by <clears throat> bez jego hetmana będzie mu bardzo ciężko przeprowadzić jakikolwiek atak, natomiast jeżeli się cofnie, to da mi wolne pole. To znaczy cała ta jego operacja sprawi, że nie tylko stracił figurę, ale też umożliwi przesunięcie się mojego hetmana do przodu i potencjalny atak, więc raczej chyba nie powinno być problemów wielkich. A tak, ta wieża jest teraz niepilnowana i o tym trzeba pamiętać. Więc chyba wykorzystam to do tego, żeby przeinstalować swojego gońca. W sumie ja też mam teraz możliwość poświęcenia gońca na tym pionie. Um, ale to nie za bardzo działa. Chyba. Chociaż ja zbijam piona, pion odbija, ja robię szach. A co się stanie, jeżeli on po prostu się odsunie? Mogę zrobić szach z atakiem na hetmana. Nie może się odsunąć po prostu. Przynajmniej nie ani nie w to, ani nie w to miejsce. Czyli musi się odsunąć tutaj. Nie, nie może, ponieważ mój goniec tu jest. To chyba działa. E, czyli tak. Zaraz zobaczymy.
Hmm. Idea jest to taka, że jeżeli właśnie on nie zbije, ja się ruszę tutaj, to on... E, zresztą zaraz to zobaczymy. Nie ma za bardzo możliwości obronić się przed tym, ponieważ jeżeli ruszy się skoczkiem tutaj, to ja zbiję tego skoczka, jednocześnie atakując hetmana. Um, I w każdej chwili będę mógł tym skoczkiem odskoczyć, robiąc szach i przeprowadzić atak przy pomocy dosyć dużej ilości figur, które tutaj posiadam, czyli gońca, skoczka i hetmana. To jest aż nadto, żeby zamatować króla w ciasnym rogu. Jak wydaje mi się, że to jest już chyba wymuszony mat w nie, w nie takiej wielkiej ilości ruchów, ale pewny nie jestem. Nie chce mi się tego <laughs> tak dokładnie liczyć. Um, no i właśnie, i co teraz zrobi? A, zaraz. Eee, hmm, nie mogę tak łatwo zbić tego skoczka, ponieważ on mi wtedy zbije tą wieżę. Jak odbije, on mi zbije wieżę. No ale chyba musimy tak zrobić. <clears throat> Przynajmniej straci hetmana. Okej. Teraz straci skoczka. Ten goniec jest cały czas unieruchomiony. Tak jak mówiłem na początku, ta struktura pionów sprawia, że nie może wziąć udziału w grze. Choćby bardzo chciał. Um, a zaraz, czy ja przypadkiem... Nie, nie miałem tutaj mata, bo ten skoczek był na tym polu. Um, będę musiał... Hmm. Czy da się go tutaj jakoś w miarę wygodnie zamatować?
Rzecz w tym, że właśnie nie jestem pewny. A czasu też nie mam za dużo. A dobra, zmuszę go do ruszenia się tutaj, zbiję tego piona. Z szachem. Mój skoczek zaraz może się dołączyć. Więc będziemy po prostu sprzątali chyba. Jeżeli ucieknie tutaj, to mój skoczek zaraz dołączy. O, nawet z szachem się będzie mógł się dołączyć, więc to jest tym lepsze dla mnie. No i gdzieś tutaj na pewno jest już mat. Um... No tak, już by gdziekolwiek by nie poszedł, ten ruch byłby matujący. To znaczy nie matujący, ponieważ jeszcze mógłby się zasłonić wieżą, więc mógłby pewnie uciec tutaj, ale to no tak czy inaczej ten mat gdzieś by się pojawił na pewno. Dobra, <laughs> także to byłoby na tyle. Całkiem nieźle mi ta gra poszła. Um, I do następnego razu.